No i cześć! Zgodnie z moimi wcześniejszymi słowami widzimy się dzisiaj podwójnie, ponieważ raz widzieliśmy się na przygotowaniu dodatku do obiadu, dzisiaj widzimy się na kontynuowaniu naszego cyklu wielkanocnego gotowania.
Hejka!
Dzisiaj sobie szybko, słuchajcie, sprawdzimy klopsa, wiecie, takie mięsne coś z jajkami w foremce od babki, takiej o keksówce zrobionej. Ja już wykonałam pierwszy krok, żeby przyspieszyć pracę, mianowicie ugotowałam sobie jajka w Thermomixie i teraz chciałabym już z Wami przystąpić do działania, natomiast będę zmniejszać składniki, ponieważ moja forma ma 30 cm, a ta tutaj 35, więc o 1/8 będę tak celować, żeby te składniki proporcjonalnie zmniejszać. Słuchajcie, u nas jest teraz dzwonek, słychać po prostu, że ktoś wchodzi, także jestem ciekawa kto, a podejrzewam, że ktoś po Lilę. A to jednak do mnie, także taka niespodzianka. Ale dobra, wracamy tutaj do gotowania. Mamy dać 400 gram wody, 400 na 8 to jest 50, czyli 350 gram wody teraz wlewam. Teraz się, słuchajcie, okaże, jak ja dobrze znam tabliczkę mnożenia i dzielenie. Chociaż z Lilą ćwiczymy
Ja naprawdę znam.
dosyć intensywnie od jakiegoś czasu, więc na pewno coś tam sobie przypomniałam. Teraz włożyć koszyczek. Ej nie, co on mnie prowadzi? Przecież ja sobie włożyłam ten przepis. Ach, Boże, zabijcie mnie. Włączyłam go przecież od początek i on chce, żebym sobie ugotowała teraz jajka. Ekstra, więc my mamy ten 13-minutowy etap za sobą. Formę keksową wyłożyliśmy papierem. Jajka mamy gotowe. Brawo ja. Dobra, wylewam. Wylewam moje wyliczone 350 gram. Aż po prostu brak słów, słuchajcie, brak słów. To jest to właśnie takie zaganianie. O, że to zrobię, to zrobię, tu zrobię tak i proszę bardzo. A ile mamy czasu, żeby nagrywać? Jeszcze mamy czasu, żeby nagrywać 3 minuty, natomiast ja mam do wyjścia 20, ponieważ też się dzisiaj spieszę na siłownię. Mam zajęcia na godzinę 18, także musimy się spieszyć. 150 gram czerwonej papryki, tak? Czyli minus 1/8 to będzie ile? Jakieś 130 gram pokrojonych na kawałki. Dobra, 130 gram pokrojone na kawałki. Zobaczmy, ile to będzie. No, a tu mam jakiś taki skrawek, to go jeszcze dodam. 100 gram cebuli, dobra, czyli około 90, 50, 90. Cudnie. I 15 gram, czyli znowu jakieś 13 gram. Ile to będzie? O, słuchajcie, akurat pęczek, idealnie pęczek jest dobrze. I 15 gram oleju, czyli też troszkę mniej. Tą resztkę jeszcze chciałam wykorzystać sobie, tak właśnie ją tutaj trzymałam na boku. Ale już, żeby nie marnować czasu, to trochę musimy przyspieszyć. O, ekstra. I co teraz? Zakładamy miarkę.
I 5 sekund na piątych obrotach, nawet nie stopuję nagrania, bo się nie opłaca. O, przyszła moja mała pomocnica. Tak. Co tam, Martuśku? Wystraszyłaś się tutaj siekania? No ja nie mogę tutaj Cię teraz. Staram się tutaj sobie robić, a Ty masz tam wszystkich domowników do dyspozycji i nie musisz być dzisiaj z mamą. Ok, czyli zamiast pokrywki dajemy miarkę. I teraz słuchajcie, 5 minut udusimy zawartość. Pięknie, mamy uduszoną zawartość i teraz musimy dać tutaj mięso mielone. 800 gram, czyli co my dajemy 700 gram, nie? Jedyne, że tak powiem, mała skucha polega na tym, że tutaj ma być mięso wieprzowe wołowe, a dzisiaj żadnej wołowiny w Dino nie było. I musiałam wziąć po prostu dwa rodzaje wieprzowego. Mam nadzieję, że to niczemu docelowo nie będzie przeszkadzało. Dobra, czy ja 700 gram tak celuję, żeby mieć. Okej, dobra. Teraz 50 gram, czyli też 40 trochę gram bułki tartej. Okej. Czy to mi się nagrywa? Boże, wiecie, taka zakręcona, że tak patrzę co chwilę. Troszkę też przysypałam tej bułki, więc troszkę sobie zabiorę. 40 gram mleka. Ok. Dwa jajka. Wbiję dwa, bo no, jak podzielić, nie? To raz. A dwa, że akurat mam jajka takie malutkie, więc myślę, że spoko. Myślę, że spoko, ale w związku z tym, że tam może i przelałam, i przesypałam, to dodam jeszcze trochę, żeby nie było. I teraz co? Teraz wytrzemy ręce. Około łyżeczki pieprzu czarnego. Sól, tak, z półtorej łyżeczki. I zakładamy pokrywkę i miarkę. Wiem, że ucięło Wam kawałek nagrania, natomiast nic takiego nie ominęliśmy, bo nie za bardzo też wiem, w którym momencie ucięło, ale ja po prostu tam wrzuciłam bułkę tartą, mleko, pieprz, sól, dwa surowe jajka i teraz tą masę, która mi się wymieszała tutaj przez 30 sekund, wygląda, widzicie, taka zwarta, fajna masa. Mamy 1/3 tej masy przełożyć do mojej wyłożonej formy. Tak, czyli 1/3 wykładam. Ach, i miałam jeszcze nastawić piekarnik w międzyczasie, no, zapomniałam. Zapomniałam, także nastawiam go teraz na 200 stopni. Stopni 200 start. Dobrze, on się za chwilkę nagrzeje. Ja sobie tutaj jeszcze trochę wyłożę.
I teraz będziemy wkładać ugotowane jajka. W przepisie ugotowanych jajek jest 6, ale tak jak Wam mówiłam, ja minimalnie zmniejszyłam, ponieważ moja forma jest mniejsza od tej zaleconej i wiem, że potem by mi się po prostu wszystko nie zmieściło. Dobra, mamy pierwszą warstwę, jeszcze sobie tam na samym końcu dołożę, żeby było rzeczywiście fajnie równo wszędzie, bo jednak te boki to tak jest ciężko tam dokładnie dojść tam. Tu mi wyleciało, to sobie damy z tej strony jeszcze trochę. O, teraz myślę, że już mam równo. Bosko. I słuchajcie, następnie na środku mamy ułożyć wzdłuż bramy jajeczka. Wy to widzicie wszystko, nie? Ja mogę tak sobie jeszcze tutaj zrobić. I raz, dwa, trzy, cztery. Patrzcie, idealnie na 5 jajek. O, idealnie na 5 jajek. No i teraz pozostałą masę mamy sobie tam wyłożyć. I możemy ją docisnąć dłonią zwilżoną, jeżeli będzie to potrzebne, jeżeli masa będzie się źle nakładała.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart.
Około godziny będę to piec i jakby mój klopsik będzie gotowy. Także będziemy się standardowo chwalić smakami, jak już skosztujemy. Dobra, chyba się do Was zegnę, bo mam mokre ręce i nie chcę tam kombinować przy tej lampie. Także dzisiaj mam nadzieję, że również znaleźliście taką garść inspiracji na Wielkanoc. No ja jestem bardzo ciekawa. Czegoś takiego jak klops nie robiłam nigdy, więc jest to pierwszy raz, kolejny pierwszy raz z Thermomixem. No i będziemy próbować. Buziaki, trzymajcie się i pa!
Pa!